Wśród tych najlepszych najmłodszy był ośmioletni Dorian. Wcześniej uczył się tańca towarzyskiego, ale wybrał karate.
No, lubię.
Tak? A dlaczego? Co jest fajnego w tym sporcie?
Em, bo zdobywasz dużo medali i nowe doświadczenia.
Reprezentowali Goleniów w karate, boksie, lekkiej atletyce, żeglarstwie, kajak polo, strzelectwie i siatkówce.
Najważniejsze jest dla mnie to jednak osiągnięcie sportowe. Nagrody są na drugim miejscu, ale fajnie, że ludzie to doceniają.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku najwięcej laurów zgarnął Marcin Majka, który zdobył Mistrzostwo Europy w strzelectwie razem z reprezentacją Polski, pobił rekord świata i Europy.
Jestem na pewno zadowolony z tego roku, bo kawał dużo, kawał ciężkiej pracy włożyliśmy razem z trenerem, e, aby zdobyć to, to co naj, naj, najlepsze.
Sportowcom gratulowali przewodnicząca Rady Miasta oraz burmistrz.
Niesiecie do tego świata przesłanie, że Goleniów to jest gmina ludzi kierujących się etosem pracy, poświęcenia i zaangażowania. Promujecie wszystkie te cnoty, które powodują, że człowiek jest wyjątkowy.
Nawet jak stojąc na podium, stoję z logiem godnie i oczywiście mam tam logo klubu, ale przede wszystkim logo miasta i przy wszystkich wywiadach i w samym sercu, nie ukrywam, zawsze będzie Goleniów i jest to moje miasto rodzinne i przede wszystkim rozsławiać Goleniów to coś, coś świetnego dla mnie.
Pewnie wszyscy znają tę piosenkę. Ostatnim razem.
Dla uczestników gali sportu wystąpił zespół Magda i Czaj. W hotelu J F Duet wyróżnienia odebrało stu czterech sportowców i prawie dwudziestu trenerów.
W klasie laser oczywiście mistrz.